Kolejny update z inwestycji. Zaczynamy nie może od szamba, ale szambo, jak widzicie, jest jednym z pierwszych. Oprócz szamba mamy już gotowe instalacje wewnętrzne, sanitarne, czyli w łazienkach, w pomieszczeniu pomp do basenu, a także instalacja sanitarna zewnętrzna wychodząca z domu. Wszystko jest już gotowe. Oprócz tego, jak widzicie, ściany rosną, są gotowe, jutro będą wszystkie skończone, no pod warunkiem, że ten koleś z taczką sobie poradzi. E, ale tak na serio, ściany wewnętrzne gotowe, e, pomieszczenia główne gotowe, to jest master bedroom praktycznie gotowa. Widok z master bedroom na pozostałe e, sypialnie, e, które też już praktycznie są gotowe, można powiedzieć. Niecka basenowa, siedzisko, pomieszczenie pomp. Wszystko jest przygotowane i czeka na przyjazd dachu. Kolejny update z inwestycji, kolejny update z inwestycji po święta. Teraz przez najbliższe dziesięć dni, może nawet trochę więcej, wszyscy pracownicy z Bali wyjeżdżają na Jawę. Jest Idul Fitri, czyli zakończenie Ramadanu i to jest takie polskie Boże Narodzenie. Każdy ma w dupie wszystko, jedzie nażreć się, napić się i posiedzieć z rodziną. Więc kolejny update będzie troszeczkę później. Na razie, cześć Wam.